Czołem! Zapraszam Was na kolejny chilloutowy odcineczek, idealny do niedzielnego wypoczynku. A przy okazji poeksplorujemy sobie razem nowe regiony, także zapraszam. Po drodze poopowiadam Wam, dlaczego bardzo ważna dla mnie okazała się ku zaskoczeniu aerodynamika, pomimo że nie jeżdżę szybko i dlaczego ona na mnie ma większy wpływ niż na wielu innych rowerzystów. Dzień porażek nawigacyjnych. Dosłownie szczere pole. Tu kiedyś była droga. To wiosenne popołudniowe słońce jest tak ładne, że zostawię wam te kolorki, nie będę robił nawet korekcji takiego ciepłego, pięknego obrazu. Na początek, żeby to, co do was będę mówił, miało sens, garść danych. Moje F T P to jest w tej chwili około sto osiemdziesiąt pięć watów. Niedużo, ale w zeszłym roku to było około sto sześćdziesiąt watów, więc treningi za trainer coś tam dają. Natomiast od samego F T P ważniejszy jest współczynnik mocy do masy. W moim przypadku wynosi on około trzy przecinek jeden wata na kilogram. To nie jest dużo, to jest, no jak na takiego powiedzmy rowerzystę, który po prostu sobie jeździ turystycznie na wycieczki, to może i by było sporo, natomiast jak na zawodnika to to jest słaby wynik, powiedzmy taki przeciętny. Piękny teren. I co teraz? Ale ten współczynnik mocy do masy, to powiem wam, zdradliwy jest. No bo niezależnie od tego, ile on wynosi, opory aerodynamiczne i opory toczenia są dla wszystkich takie same i nie wliczają się, nie modyfikują tego współczynnika. No bo zastanówcie się, zawodnikowi, który generuje sto osiemdziesiąt watów mocy, pięćdziesiąt watów oporów toczenia będzie robiło większą różnicę niż takiemu, który generuje trzysta czy czterysta, nawet jeśli mają taki sam współczynnik. Tutaj mamy dobry przykład, jadę akurat pod ostry wiatr. No ja pamiętam doskonale na Gothica Trail jak to było. Jechałem na równi z innymi, a jak zaczęło wiać, zacząłem mocno odstawać i się dziwiłem, o co tu chodzi. No przecież sprawa jest banalna. Jeżeli ja generuję sto osiemdziesiąt watów, mam trzy waty na kilogram, a ktoś generuje dwieście pięćdziesiąt trzysta watów i ma też trzy waty na kilogram, no to w jego przypadku trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt watów oporu aerodynamicznego procentowo do jego generowanej mocy jest to po prostu mniej, a masa się tutaj w ten wzór nie wlicza. Prosta matematyka.
I dlatego ja kombinuję, co w tym roku zrobić, żeby opór aerodynamiczny zmniejszyć, a przynajmniej go nie zwiększać dodatkowo, no bo wiadomo, że na takim rowerze to i tak współczynnik oporu aerodynamicznego jakiś wspaniały nie będzie. Wybaczcie, że krzyczę i wybaczcie odgłosy wiatru, ale o to w tym odcinku chodziło. No i jedną z pierwszych rzeczy, jakie zrobię, w zasadzie już zrobiłem, no to pozbycie się moich ulubionych, no niestety, paśników na jedzenie, które były fantastycznie wygodne, no ale no czułem naprawdę różnicę z nimi, a bez podwiatru. Niby się wydaje, no taki półokrągły tutaj paśnik czy coś, ale ja wam wrzucę z innego kanału bardzo ciekawą tabelkę, gdzie wam pokażę, jaka torba bikepackingowa, jaki dodaje opór aerodynamiczny. Można się naprawdę zdziwić. Co więcej, widziałem ciekawe testy, w których okazuje się, że tylna torba podsiodłowa potrafi zmniejszyć opór aerodynamiczny, dlatego że opływająca nas struga powietrza się do nas przykleja. No ale jak paśniczki robią papa, to gdzieś trzeba zrobić miejsce na żarcie. Pierwsze, co mi przyjdzie z pomocą, to doświadczenie. Tak jak każdy początkujący ultramaratończyk w zeszłym roku woziłem na pewno za dużo gratów. W tym roku z listy sporo tego wypadnie, więc sporo miejsca mi się zwolni. Kolejną rzeczą, która wleci z ekwipunku, to spanie, które jak pamiętacie pewnie woziłem tutaj w takiej dużej torbie, która też robiła ogromne opory. Tak się składa, że prawdopodobnie w tym roku nie będę potrzebował na imprezach wieść spania ze sobą, więc na całe żarcie, które woziłem ze sobą w paśnikach, powędruję do tych moich ulubionych torebeczek A C P A K, czyli te wszystkie batoniki, żele, musy, tego typu sprawy, a ta torebeczka mi się zwalnia, dlatego że zastosowałem taki patent. Jest to rzep na narzędzia Velcro. Dostałem to w ogóle od firmy Protocycles z przedstawiciela Galfera przy okazji tarcz klocków. Takiego gratisa mi dali i dzięki temu, spójrzcie, ta dętka zajmowała praktycznie całą tą torebkę, a teraz mogę sobie tutaj wozić jedzonko. Na razie to testuję, czy to nie będzie wypadać, czy będzie się dobrze trzymać. Póki co nie obija mi w żaden sposób o nogi. Tylko sobie nie pomyślcie o mnie, że mnie z tym aero to pogrzało, no bo to nie chodzi o to, że mam jakieś prędkości osiągać. Jadę sobie teraz po ścieżce rowerowej pod lekką górkę, lekki wiatr, taką przelotową mam dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć na godzinę. Jadąc pod wiatr czołowy, który ma na przykład pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to straty mocy na pokonywanie oporu aerodynamicznego to jest kilkadziesiąt, a nawet sto pięćdziesiąt watów, czyli musiałbym prawie całą moją moc przeznaczyć na samą walkę z wiatrem. Dlatego dla mnie to jest istotne, kiedy mamy taki wiatr czołowy. A tak w ogóle Dartmoor Candy po roku, no wprawdzie trochę hardkorowego traktowania, no ale no to są pedały do M T B, no powinny wytrzymywać. Lewy wydaje dziwne odgłosy, prawy wydawał dziwne odgłosy i się właśnie zatarł. A będzie trzeba rozebrać albo kupić nowe. Dajcie mi znać, co sądzicie o tych moich rozkminach aerodynamicznych, bo szczerze mówiąc jeszcze do niedawna to ja sam bym nie wpadł na to, że ja się nad tym będę kiedyś w ogóle zastanawiał, a tu się okazuje, że robi mi to różnicę. Czuję torby zamontowane tutaj, jadąc pod wiatr mi przeszkadzają i trzeba na to zwrócić uwagę.
Ja to lubię jeździć rowerem w takich klimatach rolniczych, ale wiatru ja nie cierpię. Lubię jeździć pod górę, lubię wspinaczkę. Może jestem dziwny, dlatego wybieram wyścigi takie jak gravmageddon, gdzie jest pod górę. Ze względu na to, że mało ważę, więc mam tam szansę, mam mniej do dźwigania pod górę, ale wiatr to się okazuje być dla mnie problem istotny. Ach, te wiejskie ozdoby wiejskiego klimatu. No i wiecie, oczywiście możecie mi teraz dogryzać się, nabijać, że waga piórkowa, wiatr go robi, wiatr go zwiewa z drogi. Ale ja ważę ile ważę, wyglądam jak wyglądam, absolutnie nie mam z tego problemu. Gdybym miał z tym problem, to bym nie zakładał kanału na YouTubie. A poza tym wiecie, wstydzić to się powinien ten, co nic nie robi i nie próbuje. Aż słyszę, jak ta opona tnie powietrze. To też dodaje opór. Nie, to nie jest ten sam przejazd kolejowy. Znajomy widok. Nie ma jak trochę kostki brukowej po nocy, nie? Od razu człowiek wie, po co żyje. Dobra. Trzeba by jakoś z tego Budzyna do domu wrócić. I co, i tak mi się marzy, żeby chociaż raz nie czekać na przejeździe kolejowym.